Kreatywne pisanie. Jak napisać bestseller. Rozdział 4. Proces pisania. 4 stycznia. Wybór stylu pisania. Zagadnienia. 4.1.1 Definicja stylu pisania. 4.1.2 Elementy stylu pisania. 4.1.3 Rodzaje stylów pisania. 4.1.4 Znaczenie wyboru stylu pisania. 4.1.5 Narzędzia wspomagające wybór stylu pisania. 4.1.6 Przykłady stylów pisania. Podsumowanie. Wybór stylu pisania to fundamentalny krok w procesie twórczym, który wpływa na sposób, w jaki czytelnik odbiera historię. Styl pisania odnosi się do unikalnej kombinacji języka, tonu, struktury zdania i rytmu, które tworzą charakterystyczny głos autora. Odpowiedni styl nie tylko przyciąga uwagę, ale także angażuje czytelnika i sprawia, że opowieść staje się niezapomniana. W tym rozdziale omówimy różne aspekty wyboru stylu pisania, jego znaczenie oraz narzędzia, które mogą w tym pomóc. Styl pisania to sposób, w jaki autor wyraża swoje myśli, uczucia i idee na piśmie. Obejmuje użycie słownictwa, długości zdań, konstrukcji gramatycznych, a także technik narracyjnych. Styl może być formalny, nieformalny, poetycki, techniczny lub potoczny, w zależności od zamierzonego odbiorcy i tematu. Słownictwo, dobór słów ma ogromne znaczenie dla stylu. Używanie prostego języka może sprawić, że tekst będzie bardziej przystępny, podczas gdy złożone i wyszukane słownictwo może dodać elegancji, ale może być trudniejsze dla niektórych czytelników. Ton odnosi się do emocjonalnego ładunku tekstu. Może być poważny, humorystyczny, sarkastyczny, nostalgiczny czy dramatyczny. Ton wpływa na to, jak czytelnik odbiera opowieść i jakie emocje wywołuje. Struktura zdań, sposób, w jaki autor konstruuje zdania, może wpływać na rytm i płynność tekstu. Długie, złożone zdania mogą wprowadzać głębię i szczegółowość, podczas gdy krótkie, zwięzłe zdania mogą przyspieszać akcję i zwiększać napięcie. Punkt widzenia, wybór narratora, pierwsza, druga, trzecia osoba, oraz jego zaangażowanie w opowieść, czy jest świadkiem, uczestnikiem, czy nieobecnym, ma ogromny wpływ na styl pisania i percepcję historii przez czytelnika. Figury stylistyczne, użycie metafor, porównań, aluzji czy personifikacji dodaje głębi i kolorów do pisania. Te techniki pomagają w budowaniu obrazów w umyśle czytelnika oraz w wywoływaniu emocji. Styl narracyjny skupia się na opowiadaniu historii. Używa opisów, dialogów oraz elementów fabularnych, aby zaangażować czytelnika. Idealny dla powieści i opowiadań. Styl opisowy koncentruje się na opisie miejsc, postaci i uczuć. Używa bogatego słownictwa i szczegółowych obrazów, co pozwala czytelnikowi na wyobrażenie sobie przedstawianego świata. Styl perswazyjny ma na celu przekonanie czytelnika do określonego punktu widzenia. Używa argumentów, dowodów i emocji, aby wpłynąć na opinię odbiorcy. Często stosowany w esejach, artykułach publicystycznych czy reklamach. Styl informacyjny skupia się na dostarczaniu faktów i informacji. Charakteryzuje się jasnością, precyzją i zwięzłością. Idealny dla tekstów naukowych, raportów czy przewodników.
Dopasowanie do odbiorcy. Styl pisania powinien być dostosowany do grupy docelowej. Inny styl będzie odpowiedni dla literatury dziecięcej, a inny dla powieści kryminalnej czy fantastycznej. Znalezienie równowagi między własnym głosem a oczekiwaniami czytelników jest kluczowe. Kreowanie atmosfery. Odpowiedni styl pomaga w tworzeniu odpowiedniej atmosfery i klimatu w opowieści. Na przykład, styl poetycki może dodać liryzmu do romantycznej narracji, podczas gdy surowy styl może wzmacniać napięcie w thrillerze. Budowanie marki. Unikalny styl pisania może stać się wizytówką autora. Tworzenie rozpoznawalnego głosu może przyciągać czytelników i budować lojalność wobec autora. Grammarly, narzędzie, które pomaga w poprawie gramatyki, stylu i tonacji tekstu. Może sugerować zmiany, które uczynią styl bardziej spójnym i przystępnym. Hemingway Editor, aplikacja, która analizuje tekst pod kątem złożoności zdań i proponuje uproszczenia, co pozwala na stworzenie bardziej zrozumiałego stylu. ProWritingAid, narzędzie do analizy stylu pisania, które ocenia różnorodność słownictwa, długość zdań i inne aspekty, które mogą wpłynąć na jakość tekstu. Scrivener, program do pisania, który oferuje możliwość organizacji materiałów, notatek i badań, co ułatwia pisanie w odpowiednim stylu. Styl klasyczny, przykładem jest proza Jane Austen, która charakteryzuje się precyzyjnym słownictwem i złożoną strukturą zdania. Styl współczesny, przykładem może być proza Hucka Palahniuka, która jest zwięzła, bezpośrednia i pełna ironii. Styl poetycki, przykładem jest proza Paulo Coelho, która łączy filozoficzne refleksje z lirycznymi opisami, tworząc głęboki emocjonalny ładunek. Wybór stylu pisania to kluczowy element procesu twórczego, który wpływa na sposób, w jaki czytelnicy odbierają historię. Odpowiedni styl nie tylko przyciąga uwagę, ale także buduje atmosferę, tworzy emocjonalne powiązania i angażuje czytelnika. Przez świadome wybieranie słownictwa, tonu, struktury zdań oraz korzystanie z dostępnych narzędzi, autorzy mogą rozwijać swój unikalny głos i tworzyć niezapomniane opowieści. Kreatywne pisanie. Jak napisać bestseller? Rozdział 4. Proces pisania. 4 stycznia. Wybór stylu pisania.